Rozwiążmy wspólnie arkusz z zakresu rozszerzonego z próbnej matury z nowej ery. No dobrze, pod lupę bierzemy bryły. Cóż nam tutaj autorzy e, zorganizowali? Otóż ostrosłup trójkątny A B C S, w którym, i teraz zobaczcie, krawędzie B S i C S mają długość pięć, a każda z pozostałych osiem. I na to zadanie planuję dwa filmy, zupełnie z dwoma sposobami. Jeden przedstawię dzisiaj, następny będzie w kolejnym filmie, tuż po tym jak zrobię go z klasą. Chciałabym, żebyśmy na bieżąco to tworzyli. Więc pierwszy patent, który przyszedł mi na myśl jako pierwszy, pomyślałam sobie, że no tak, mam same ósemki, dwie piątki, to są dwie krawędzie obok siebie, zobaczcie, dwie obok siebie, B C i C S, B S i C S. No i patent mój numer jeden był taki, że będę mieć ostrosłup i ten ostrosłup, tak sobie myślę, jak ja to rysuję, żeby to było w miarę poprawnie. W sumie to ciężko, żeby to było w moim przypadku poprawnie jakoś, no ale pal licho. Na początek wymyśliłam sobie, że dwie krawędzie będą piątkami, jedna będzie ósemką i to będzie podstawa. Więc patent numer jeden był taki, że wszystkie krawędzie boczne to ósemki. osiem, osiem, wszędzie osiem. I dlaczego to, był, to była moja pierwsza myśl? Dlatego, że o, umówmy się, ten ostrosłup, który tu zaznaczyłam, w podstawie ma trójkąt równoramienny. Ale powiem Wam, że to jest taki dosyć taki fajny trójkąt równoramienny. Natomiast ktoś może powiedzieć, no dobrze, ale gdzie jest spodek wysokości? Otóż, jeśli wszystkie krawędzie są identyczne, a tak tu jest w tym wypadku, to zobaczcie, w takim razie ten, ten wierzchołek, ten górny wierzchołek, on musi być idealnie tak, że te odcinki na dole, o ten tutaj i ten tutaj i ten tutaj, muszą być równej długości. Ten wierzchołek jest, umówmy, tak na środku. W związku z tym te zielone odcinki muszą być równe. A co to są za odcinki takie równe od wszystkich yy, yy, wierzchołków trójkąta? Otóż słuchajcie, to nic innego jak promień okręgu opisanego. Te odcinki na dole to promienie. Zobaczcie, w tym momencie jestem w stanie opisać okrąg na tej podstawie i te zielone odcinki, jeszcze raz, one są identyczne, to jest z perspektywy, to nie wygląda tak, ale to są dokładnie te promienie tutaj. Więc patent numer jeden mój to yy, no, skorzystanie z tego, że ten spodek wysokości jest w punkcie, yy, w punkcie, yy, który jest środkiem okręgu opisanego. Ale wybrałam sobie, że moją podstawą jest trójkąt pięć, pięć, osiem.
Jak teraz, słuchajcie, z tego wybrnę? Wydaje mi się, że nieźle, dlatego że ten odcinek na dole, powiedzmy, ja to napiszę, że to jest R. R policzę ze wzoru na pole trójkąta. Znam wzór na pole trójkąta, zresztą umówmy się, ten trójkąt tutaj jest dos- dosyć taki fajny, bo tu jest pięć, tu jest pięć, tu jest cztery, cztery, więc myślę, że bez straty ogólności zadania i bez straty w ogóle czasu mogę napisać, że tu jest trzy, to jest trójkąt pitagoreński trzy, cztery, pięć, ta podstawa, więc pole tego trójkąta to jest jedna druga razy osiem razy trzy, no czyli co dwanaście. Ale ze spokojem możecie odszukać w tablicach wzór na pole trójkąta, wzór na pole dowolnego trójkąta z wykorzystaniem dużego R, promienia okręgu opisanego. Więc zobaczcie, A B C znam, bo to jest ta pięć, pięć i osiem, więc tu mam dwanaście i tu mam pięć razy pięć razy osiem przez cztery R. Zobaczcie, jak pięknie nam się tu układa R. Ta tutaj mi się minimalnie skróci. Dostaję, co tu dostaję? dwanaście równa się pięćdziesiąt przez R, więc ostatecznie R to jest pięćdziesiąt dwunastych, dwadzieścia pięć szóstych. No i dzięki temu znam tutaj ten odcinek, zobaczcie, ten, ten tutaj, tu jest trójkąt prostokątny, tu mam H, tu jest osiem, więc już tak naprawdę, o, chociażby z tego tu trójkąta jestem w stanie policzyć sobie bez problemu yy, tą wysokość, czyli będzie to u mnie, znaczy wiecie, ona będzie dosyć dziwna, H kwadrat yy, dodać r kwadrat, czyli dwadzieścia pięć szóstych do kwadratu równa się osiem kwadrat. No i wiecie, wydaje się, że już jesteśmy na prostej i tak jest, natomiast liczba, którą otrzymałam, sprawiła, że musiałam sobie to zadanie przeliczyć dla pewności jeszcze raz. No i to też nam pokazuje, wiecie, że te liczby, które będziemy tutaj dostawać, one mogą być naprawdę bardzo różne. sześćdziesiąt cztery pierwsze minus sześćset dwadzieścia pięć trzydziestych szóstych. Tutaj sobie zamieniam oczywiście na wspólny mianownik, tak żeby jakoś to dźwignąć. sześćdziesiąt cztery razy trzydzieści sześć to jest dwa tysiące trzysta cztery trzydzieste szóste minus sześćset dwadzieścia pięć trzydzieste szóste. No i tutaj wychodzi mi taki dziwoląg, bo jak sobie odejmę, to wychodzi nic innego jak tysiąc sześćset siedemdziesiąt dziewięć, trochę wygląda jak jakaś data bitwy. Yy, przez trzydzieści sześć, no i, no i H, umówmy się, to jest pierwiastek z tysiąc sześćset siedemdziesiąt dziewięć szóstych. Sprawdzałam tę liczbę na różne sposoby, tam się nie da nic wyłączyć, to jest co prawda jakiś iloczyn dwóch liczb pierwszych, więc swoją drogą to jest taka liczba pół pierwsza, ale nic nie wyciągnę, no więc objętość jest równa jedna trzecia pola podstawy, tam była dwanaście, o ile dobrze pamiętam, razy ta moja cudaczna wysokość.
No przez sześć, więc tu mi się skróci jeden, dwa. Ostatecznie dostaję dwie trzecie takiego oto ciekawego e, pierwiastka. Na ten moment w tym nagraniu to wszystko, natomiast w kolejnym e, pochylę się jeszcze raz nad tym zadaniem i pokażę Wam sposób numer dwa.